Zacznijmy sobie z przodu maty, kolana ugięte, biodra do tyłu, ramiona na jednej linii z uszami, pozycja krzesła i wytrzymujemy. Tutaj ważne jest, aby podwinąć kość ogonową, plecy całe proste, brzuch wciągnięty. Oddychamy głęboko. Jeszcze 3 oddechy. Ostatni głęboki wdech. Z wydechem idziemy do skłonu, ramiona do tyłu. Zaplatamy je za głową i ciągniemy wysoko. Kolana mogą być miękko ugięte lub wyprostowane. I tutaj z każdym wydechem schodzimy niżej, głową do nóg, a ramiona wypychamy na górę. Stąd pozycja krzesła, 5 oddechów. Zobacz, czy możesz zejść niżej biodrami. Ostatnie 2. I ostatni wdech. Z wydechem idziemy do skłonu, zaplatamy dłonie, zmieniamy tym razem palce, łokcie doprostowane, głowa zwisa luźno i pochylamy się niżej. Stąd rozluźniamy dłonie na matę z przodu. Będziemy robić duży krok lewą nogą do tyłu. Celujemy sobie najpierw stopą, wybieramy miejsce, gdzie chcemy postawić nogę i wielki krok do tyłu. Ramiona w górę, wdech i wydech. Teraz będziemy pompować tą przednią nogę. Z tyłu noga cały czas jest prosta. Wdech góra i wydech nisko na biodrach. 4, 3, 2 i 1. Schodzimy nisko, dłonie na biodra, otwieramy klatkę, pchamy biodra niżej. Przednie kolano nie może mijać kostki. I powoli opuszczamy tylną nogę na matę. Rozluźniamy ją. Lewa dłoń na prawe kolano z przodu, prawa dłoń sięga do tyłu. Podążamy wzrokiem za dłonią, za sobą. I stąd odkręcamy ciało. Prawa dłoń ląduje tutaj przy stopie. Unosimy kolano z tyłu, przekręcamy nogę do skandasany, palce z tyłu są skierowane do sufitu, schodzimy nisko na biodrach. I teraz podpierając się dłońmi lub używając siły tylko nóg, przechodzimy na nogę do tyłu maty. Schodzimy nisko, skandasana na lewej nodze, plecy proste cały czas.
Idziemy jeszcze raz do przodu. I stąd obie dłonie idą na macie pomiędzy nogi. Nogi będą wyprostowane, stopy równolegle do siebie. Bierzemy wdech, prostujemy plecy, a z wydechem skłon. Idziemy sobie dłońmi troszkę do tyłu i uginając łokcie przyciągamy ciało bliżej do nóg. Z każdym wydechem czujemy, jak rozluźniają nam się z tyłu mięśnie na nogach. I teraz wracamy klatką piersiową do góry. Przekręcamy stopy na zewnątrz, pozycja bogini, kolana ugięte, biodra na dole. Stąd bierzemy wdech, dłonie do góry, kolana proste, z wydechem przysiad. Wdech góra, wydech 2. Wdech góra, wydech 3. Prostujemy kolana, uginamy. Ostatni raz. Schodzimy nisko, zostajemy na moment, staramy się zejść biodrami jeszcze niżej. Po czym doprostowujemy oba kolana, przekręcamy stopy do przodu. Będziemy się pochylać do nogi przed nami. Całe ciało jest skierowane do przodu maty. Można odłożyć sobie dłonie na macie. I stąd uginamy kolano z przodu, przenosimy cały ciężar ciała na tą nogę. Lewa noga się unosi, wojownik trzeci, dłonie przy sercu lub podpieramy się nimi na macie. I stąd 10 razy pulsujemy lewą nogą w górze. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ostatnie 2 i 1. Będziemy przenosić tę nogę do przodu. Przytulamy na chwilę do klatki piersiowej, rozciągamy pośladek, kilka okrążeń kostką. I stąd biodra jeszcze raz do tyłu. Lewą kostkę układamy na prawym kolanie, plecy proste. Schodzimy niżej, staramy się ułożyć oba kolana na jednej wysokości. Pilnujemy równowagi. I stąd, jeśli czujesz się pewnie w tej pozycji i masz swój balans, możesz połączyć dłonie i wsunąć je w tą szparę pomiędzy nogami. Jeśli uda Ci się ugiąć łokcie na wysokości łydki, dłonie idą do przodu, zostajemy na 3 oddechy.
I stąd powoli unosimy ciało. Noga ląduje na macie, dłonie do góry, wdech. Z wydechem dłonie do namaste. Kolejny wdech, dłonie do góry. Z wydechem skłon. Będziemy robić duży krok prawą stopą do tyłu. Także odrywamy stopę, szukamy punktu na macie. Czasami nie jest to łatwe. I tam staramy się wylądować. Stąd dłonie do góry, wdech. Rozluźniamy wszystko, ustawiamy sobie stopy na szerokość bioder, sprawdzamy, czy wszystko się zgadza i kolejny wdech. Prostujemy kolano z przodu i uginamy. Jeszcze 4, 3, 2 i 1. Z przodu kolano nie może mijać kostki, otwieramy się, rozciągamy brzuch i powoli odkładamy dłonie i kolano z tyłu na macie. Prawa dłoń idzie na lewe kolano, lewą dłonią sięgamy do tyłu, skręcamy się w brzuchu, patrzymy za siebie. Stąd odkręcamy ciało, lewa dłoń tutaj przy stopie. Będziemy unosić prawą nogę i przekręcać stopę do sufitu. I tutaj znowu możesz używać dłoni, żeby się podpierać. Możesz spróbować trudniejszej wersji i po prostu przenosić biodra nisko nad ziemią na tył maty. Teraz wrócimy do przodu. I jeszcze raz do tyłu, jeszcze niżej nad matą. I stąd dłonie już idą pomiędzy stopy. Układamy stopy równolegle, bierzemy wdech. Z wydechem skłon pomiędzy nogi, troszkę niżej tym razem, ponieważ jest to drugi raz dzisiaj. Stąd unosimy klatkę piersiową, przekręcamy stopy tak, aby pięty poszły do środka, kolana ugięte, pozycja bogini, dłonie razem. Wdech, prostujemy wszystko, dłonie do góry, wydech na dół. Jeszcze 5, 4, 3, 2 i ostatni raz zostaniemy w pozycji bogini, biodra nisko, kolana nad kostkami. I stąd możesz odłożyć sobie dłonie na kolanach i skręcamy się na jedną stronę. Wracamy na drugą. Wracamy do centrum, oba kolana proste, przekręcamy stopy do przodu maty. Całe ciało jest kwadratowe, skierowane do przodu, dłonie na biodra i powoli schodzimy do prostej nogi z przodu. Dłonie można już odłożyć na macie. I stąd będziemy uginać przednie kolano, tak żeby bezpiecznie przenieść cały ciężar ciała na lewą nogę. Prawą nogę odrywamy. I tutaj znowu dłonie albo zostają na macie, jeśli jesteś bardziej zaawansowana. Dłonie łączymy przy sercu i pompujemy prawą nogą 10 razy góra-dół. 5, 4, 3, 2 i <laughs> ostatni raz. Przenosimy teraz nogę do przodu, przytulamy kolano do klatki piersiowej. Lewa noga nas już boli. Kilka okrążeń kostką. Jeszcze chwilę wytrzymamy. Odkładamy prawą kostkę na lewym kolanie, biodra do tyłu. Otwieramy prawe biodro. I albo zostajesz tutaj, albo możesz połączyć sobie dłonie, wsunąć się w szparę pomiędzy nogami, zniżyć się troszkę, ugiąć łokcie i skierować dłonie do przodu. I stąd powoli rozluźniamy pozycję obie nogi na macie, tadasana, plecy proste. Wracamy do spokojnego oddechu, zamykamy oczy. I stąd głęboki wdech do góry, dłonie. Z wydechem skłon. Przechodzimy powoli do psa z głową w dół. Przyciągamy po kolei pięty do maty. Jeśli obie dotykają, to zostajemy. Oddychamy do naszego psa.
Stąd opadamy łokciami na matę. Pozycja delfina. Zobacz, czy uda Ci się podejść troszkę stopami do łokci. Wciąż przyciągamy pięty do maty. I stąd powoli kolana opadają na ziemię. Sprawdź, czy łokcie są pod ramionami. Jeśli nie, to ułóż je tam i wyciągamy lewą nogę. Palce obciągnięte. Pompujemy góra, dół 10 razy. Jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Noga zostaje w górze. Kręcimy kółeczka w jedną stronę 10 razy. I zmiana kierunku. Jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Noga zostaje w górze. Wychodzimy sobie dłońmi troszkę do kolan. Ustawiamy dłonie pod ramionami, uginamy lewą nogę. Góra, dół 10 razy. 5, 4, 3, 2 i 1. Pompujemy kolano do boku. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ostatni raz. Noga zostaje w górze. Przenosimy kolano do tyłu i szukamy prawą dłonią do lewej kostki. Lub można chwycić za palca i jeśli masz stabilną pozycję, ciągniemy nogę do góry. Stąd prawa dłoń wraca na matę, lewą nogę przenosimy po boku, tak aby odstawić stopę na lewej krawędzi z przodu maty. Trzymamy tą nogę prostą i wychodzimy dłońmi troszkę na prawo, biodra idą do tyłu, a dłonie do przodu. Stąd przejdźmy dłońmi do przodu, uginamy kolano i odstawiamy stopę lewą do pozycji jaszczurki, czyli stopa jest na zewnętrznej krawędzi. Lewą dłonią pomagamy sobie otworzyć biodro, przysuwamy kolano do podłogi, biodra do maty, oddychamy.
Powoli wracamy tą stopą na płasko. Dłonie na macie, robimy krok prawą nogą do malasany. Obie stopy są na bokach maty, skierowane na boki, biodra schodzą nisko, dłonie razem i rozpychamy kolana powoli, bujając się z boku na bok. Staraj się doprostować plecy w malasanie. I stąd unosimy się, kolana proste, pośladki napięte, góra. Wracamy do malasany 9 razy. 8, 7, 6, 5, 4, 3, ostatnie 2 i 1. Zostajemy na górze, dłonie na biodra, stopy razem do przodu maty. Unosimy dłonie do góry, wdech. Z wydechem skłon, dłonie na macie. Idziemy stopami do tyłu, do psa z głową w dół. Ustabilizujmy naszego psa. 3 głębokie oddechy tutaj. Można pobujać biodra na lewo, na prawo. I stąd odłożymy łokcie na macie. Podchodzimy stopami jeden kroczek do przodu. Rozciągamy sobie łydki, przyciskając pięty do maty. I stąd kolana idą do kolenku podpartego. Łokcie powinny być pod ramionami. Jeśli nie są, to je tam ułóż. Wyciągamy prawą stopę do tyłu. Noga jest prosta i pompujemy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Robimy kółka w jedną stronę. Dużym palcem u stopy, małe kółka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zmiana kierunku. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Noga wciąż w górze. Unosimy sobie łokcie.
Dłonie są pod ramionami. Uginamy kolano i noga góra, dół. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Kolano pompujemy do boku. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Noga zostaje w górze, ale przesuwamy kolano do centrum i lewą dłonią będziemy szukać prawej kostki. Rozciągamy nogę, plecy. Stąd lewa dłoń wraca na matę, a prawe kolano idzie bokiem, tak żebyśmy mogli odstawić stopę z przodu na prawej krawędzi maty. Kolano jest wciąż doprostowane. Idziemy biodrami do tyłu, a dłonie idą na wprost od bioder po ukosie. Rozciągamy tutaj prawą nogę. Przygotowujemy biodro do pozycji jaszczurki. I kiedy już jest gotowe, idziemy dłońmi do przodu, uginamy kolano. Przekręcamy stopę na zewnętrzną krawędź. Można sobie pomóc dłonią lub po prostu zostać i oddychać do bioder. Kiedy nasze biodro już jest rozluźnione i rozciągnięte, układamy stopę na płasko, dostawiamy lewą nogę do przodu, pozycja malasany. Tym razem dodamy tutaj coś więcej. Prawa dłoń przed prawą stopą, odpychamy tym ramieniem kolano jeszcze bardziej na bok i druga dłoń sięga do góry, otwieramy się. 3 oddechy i zmiana strony. Także najpierw odepchnijcie sobie to kolano bardziej na bok, prostujemy łokieć, dłoń ląduje na ziemi i otwieramy drugim ramieniem klatkę piersiową.
Stąd wracamy do centrum, dłonie razem, 10 przysiadów. Napinamy pośladki na górze, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ostatnie 2 i 1. Zostajemy na górze, stopy równolegle do siebie, dłonie do góry, wdech. Z wydechem dłonie na matę. Przechodzimy lub przeskakujemy do pozycji deski. Kolana na matę, obniżamy klatkę, wsuwamy się do kobry, wdech na górze, rozciągamy brzuch i delikatnie opadamy na matę. Układamy sobie łokcie pod ramionami. I jeszcze rozciągniemy sobie przody ud. Uginamy prawe kolano i prawą dłonią przyciągamy stopę do pośladka. Jeśli lubisz wygięcia kręgosłupa, to możesz spróbować unieść lewy łokieć, doprostować ramię. I powoli zmienimy stronę. Najpierw układamy wszystko tak, jak było. Uginamy lewe kolano i lewą dłonią przyciągamy sobie stopę do pośladka. Tutaj też można dodać wzmocnienie pozycji, doprostowując prawy łokieć, patrzymy do przodu i wracamy do leżenia na brzuchu, dłonie przy klatce piersiowej, uginamy kolana i powoli odkładamy sobie pośladki na pięty. Tym razem kolana będą szeroko, odkładamy brzuch pomiędzy udami i schodzimy dłońmi niżej. Kilka oddechów do kręgosłupa. I stąd wracamy dłońmi do ciała. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie komentarz lub jakiś znak po sobie. Do zobaczenia następnym razem. Namaste.